Ciąża bliźniacza czy ciąża wielopłodowa to oczywiście jest ogromne obciążenie dla organizmu kobiety, dlatego że takie dzieci jedzą dwa razy więcej, potrzebują dwa razy więcej witamin, konsumują dwa razy więcej mikroelementów. W konsekwencji budowa i łożyska, i zmian związanych z ciążą, i same potrzeby płodowe są blisko dwukrotnie większe niż w ciąży pojedynczej. Stąd też musimy zdawać sobie z tego sprawę, że taka kobieta w ciąży wielopłodowej musi otrzymać znacznie więcej produktów odżywczych, więcej białka, więcej mikroelementów, więcej witamin, żeby te dwie ciąże mogły się rozwijać prawidłowo. Proszę pamiętać, że biologia jest tutaj bardzo okrutna. W wypadku takim, kiedy mamy do czynienia z okresem ciąży, zachowuje się ta biologia w sposób następujący. Dziecko sobie weźmie, nie zostawi matce. W konsekwencji niedobory, które pojawiają się w organizmie kobiety po porodzie wielopłodowym, wymagają bardzo szybkiego wyrównania.
Zmieniłam podejście, odstawiłam kawę, jadłam więcej owoców, warzyw, więcej nabiału, więcej ryb. Codziennie obiad jakiś taki treściwy. Moja dieta jest ilościowo niewiele się zmieniła, ale częściej jem i zdrowsze rzeczy.
Kobieta, która w ciąży pojedynczej teoretycznie powinna jeść za dwoje, w wypadku ciąży bliźniaczej teoretycznie powinna jeść za czworo. Nie, nie jest tak. Proszę pamiętać o tym, że głównym elementem, którego niedobór obserwujemy w ciąży, to są przede wszystkim substancje, mikroelementy, witaminy i białko. I te główne czynniki, które musimy dostarczyć w trakcie ciąży, musimy dostarczyć rzeczywiście w ilości podwójnej. Ale to nie znaczy, że kobieta ma jeść dwa razy więcej ziemniaków czy ryżu. Chodzi o to, żeby tą równowagę w diecie przesunąć w kierunku produktów białkowych, a nie stosować zasady, że jemy za dwoje. W konsekwencji taka pani po prostu strasznie utyje i tak naprawdę wpłynie to niekorzystnie na przebieg ciąży. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, żeby dieta nie była podwójna kalorycznie, ale żeby była podwójna, jeżeli chodzi o mikroelementy i białko.